Dzień dobry! Za mną znajduje się, słuchajcie, bardzo duży karton, gdzie jest coś mega ważnego dla mnie. W tamtym roku kalendarzowym stwierdziłam, że się buduję. Jest to dla mnie naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie i oprócz podróży, e, które będą tutaj pokazywane Wam, postanowiłam też zrobić taką serię krok po kroku, jak wybudować dom z perspektywy osoby, która nie ma bladego pojęcia, jak to się robi. <laughs> Chyba nie będę przeciągać, ponieważ bardzo dużo osób na Instagramie pisało mi, że chcą tą tematykę, także oto jestem. <laughs> Punkt numer jeden. Działka. Słuchajcie, moja opinia jest taka, że znalezienie fajnej działki, e, fajnie skomunikowanej i w fajnej cenie jest serio ciężkie, zwłaszcza jeżeli tutaj działamy w województwie mazowieckim, które strzelam, strzelam, że jest najdroższe. Ja właśnie mam działkę w tym województwie, ale oddaliłam się od Warszawy naprawdę <laughs> bardzo daleko, ponieważ te wszystkie podwarszawskie miejscowości są naprawdę bardzo drogie. Właśnie pod Warszawą mieszka moja rodzina i tutaj ceny działek to jest jakieś pięćset sześćset tysięcy złotych za samą ziemię, a jeszcze trzeba wybudować ten dom. W tym filmiku będzie kilka kroków, które trzeba uczynić przed w ogóle rozpoczęciem budowy domu oraz opowiem Wam o moim kosztorysie i jak to u mnie wygląda. I tutaj chciałabym to przede wszystkim zaznaczyć, że to właśnie u mnie tak wygląda. Ja nie chcę, żeby ten filmik miał wydźwięk tutoriala, ponieważ ja jestem osobą, która się na tym nie zna i na przykład w mojej gminie może być inaczej niż w twojej, także to są tylko i wyłącznie moje doświadczenia i miejcie to na uwadze. W tym filmie będę posiłować się moim zeszycikiem Keep Calm and Dream Big. E, tutaj wszystkie e, moje rzeczy zapisuję, słuchajcie. Oczywiście też mam wszystko w Excelu, w jakichś Wordach, nie Wordach, wiadomo, no dzisiaj, w dzisiejszych czasach to ciężko e, sobie tego nie zapisywać, ale papier przyjmie wszystko i ja to też chcę mieć na papierze, to będzie na kolejne pokolenia. Nie no, żartuję oczywiście, ale prawda jest taka, że papier serio wszystko przyjmie i wolę sobie to rozpisywać e, na papierze. Rozpoczęłam projekt pod nazwą Wymarzony Dom. Wiem, niezbyt oryginalnie, ale tutaj nie o to chodzi. trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to jest data, kiedy zakupiłam gotowy projekt. Koszty kupna gotowego projektu. Słuchajcie, ja gotowy projekt domu kupiłam na stronie Archon. On jest, z tego co kojarzę, jednym z najpopularniejszych, przynajmniej zawsze jak ja wpisywałam jakiś dom parterowy, maksymalnie sto pięćdziesiąt metrów, zawsze Archon mi się wyświetlał. Zresztą jedna dziewczyna, którą obserwuję na Instagramie, też yy, właśnie się buduje z mężem i ona też zakupiła z Archonu, więc mówię, ej dobra, może to, to dobry pomysł. Nie znam się na tym, nie wiem, czy to jest, czy to był dobry pomysł. Tak naprawdę czas pokaże. <laughs> Ale kupiłam na Archonie i dostałam od nich właśnie tak, takie coś, takie coś. No i widzicie, to jest ich logo. Jak coś, to nie jest projekt mojego domu. Oni po prostu dają ten projekt wszędzie, na wszystkich ulotkach, teczkach i tak dalej, więc po prostu sobie tak wymyślili. A mówię to, ponieważ e, No, dużo osób się mnie pytało na TikToku czy na Instagramie, czy to jest projekt mojego domu. Pisali, o, ja też mam bardzo podobny dom, a to nie jest projekt mojego domu, jak coś. No i wracamy do zeszyciku. E, tutaj mamy tak, kupno projektu domu wraz z dodatkami i zaraz Wam wszystko powiem, o co tutaj chodzi. A więc całkowita kwota to było trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery złote. I tak, tutaj mamy projekt domu, e, tablicę budowy, która jest tutaj, jeszcze, jeszcze nie, nie zawieszona, nie zawieszona. E, I kosztorys budowy. To są dodatki, które wzięłam, które w sumie nie kosztowały tam jakoś mega dużo. Z tego co pamiętam, tablica budowy kosztowała piętnaście złotych, jak to razem kupowałam, a kosztorys nie pamiętam, ale no kurczę, mieć kosztorys budowy to naprawdę pomocna rzecz, także polecam. Kolejny wydatek, w sumie nie wiem, czy to powinno być tak po kolei, bo najpierw właśnie zakupiłam działkę, zakupiłam projekt. Yy, następną rzeczą, którą zrobiłam, nie wiem, czy zrobiłam, to w sensie dobrze, że to zrobiłam, bo to było mi potrzebne, tylko nie wiem, czy to jest tak krok po kroku, ale poszłam do geodety. Ja na tej mojej wsi znalazłam tak naprawdę dwóch geodetów, do dwóch się odezwałam i kto pierwszy, ten lepszy, po prostu poszłam e, z taką, z taką myślą. I geodeta tutaj stworzył mi mapki do celów projektowych, które kosztowały tysiąc złotych. Kolejny koszt w tym całym przedsięwzięciu to był wypis i wyrys, który musiałam wziąć z Urzędu Miasta i to było potrzebne na kolejnych etapach i tutaj koszt to był siedemdziesiąt złotych i gdyby były tylko i wyłącznie takie koszta, to naprawdę byłabym przeszczęśliwa. I na koniec zostawiłam taki smaczek, bo wiem, że bardzo dużo osób to interesuje, ale mogę tutaj trochę Was zawieść. Architekt. Nie wiem jak Wy, ale ja myślałam, że jak ja kupię sobie jakiś gotowy projekt z chociażby właśnie tego Archonu, to potem okaże się, że no po prostu ja go składam, tak? Oni przygotowali te wszystkie materiały, tych materiałów było dużo. Były po trzy egzemplarze, czyli tak jak trzeba składać. Ja sobie myślałam, okej, dobra, no to to tyle wystarczy. No nie. I tak trzeba zatrudnić architekta, co teraz na, tak, na tym etapie, na którym jestem, no to jest to dla mnie logiczne, ale wiecie, przypominam, że ja nie jestem żadną specjalistką w tym i ja po prostu myślałam, że tak jest, że po prostu kupuję, składam i jazda. No dobra, ale w ogóle dlaczego powiedziałam, że mogę Was zawieść, jeśli chodzi o tego architekta? A mianowicie tutaj nie podzielę się swoimi kosztami, ponieważ moim architektem jest moja siostra. Więc to jest oczywiste, że no, nie płaciłam jej tyle, ile takiemu randomowemu architektowi. Ale żeby nie było, przygotowałam się i tak, ponieważ początkowo nie wiedziałam, czy moja siostra podejmie się tego wyzwania, czy będzie miała czas, czy będzie miała chęci i tak dalej. Więc zrobiłam wyceny u architektów w, powiem, w województwie mazowieckim, ok? Bo tutaj no, na pewno nie zdradzę Wam konkretnie lokalizacji. E, chcę tutaj mówić, że to jest po prostu województwo mazowieckie. Miejmy to na uwadze, że to nie jest Warszawa i to nie są te miejscowości dosłownie obok e, Warszawy, ale jest to województwo mazowieckie i miejmy to na uwadze. Dlaczego to powtarzam? Ponieważ pewnie w innych województwach może być taniej, ale nie musi, bo to też zależy oczywiście od lokalizacji, konkretnej lokalizacji, nie tylko samego województwa.
E, także przejdźmy teraz do wycen, które zrobiłam sobie u dwóch architektów z dość sporych miejscowości. Dobra, a więc pierwszy architekt dał cenę trzy i pół tysiąca i to jest, ja tutaj będę mówić kwoty brutto. I dodatkowo w moim projekcie jest kilka zmian. Ja po prostu zmieniałam wielkość okien. Ale nie, serio, dosłownie wszystkie okna, bodajże chyba zostawiłam tylko jedno okno w łazience dla gości, które po prostu było spoko wymiarów i stwierdziłam, okej, dobra, niech tak zostanie, a tak to wszystkie okna wywaliłam i zrobiłam mniejsze. Zostawiłam tylko jedno takie gigantyczne, no i jedno takie narożne, o którym zawsze marzyłam. Także tak naprawdę zmiany były tylko w oknach i każdy mi mówił, że to są takie zmiany nieistotne, więc nie liczyli sobie jakoś za to dużo i ten architekt powiedział, że to jest przedział czterysta siedemset złotych za te zmiany. Za to drugi architekt, ja przypominam, że cały czas jest to to samo miasto w województwie mazowieckim. Za adaptację projektu chciał dwa i pół tysiąca złotych brutto, więc no wiecie, o tysiąc złotych mniej, ale uwaga, tutaj za dodatkowe zmiany liczył sobie tysiąc dziewięćset złotych brutto. I nieważne, jakie to by były zmiany, czyli przykładowo, jeżeli ja bym na przykład chciała wyburzy-, wyburzyć jakieś ściany, dodać coś i tak dalej, to i tak bym tyle samo zapłaciła, jakbym po prostu zmieniła na przykład jedno, jedną wielkość okna. Zastanawiałam się nad tym pierwszym architektem, no ale tak jak mówię, ostatecznie e, zrobiła mi to siostra. Tutaj Wam jeszcze nie powiedziałam wszystkich etapów, które uczyniłam, żeby w ogóle zacząć tą budowę, ale stwierdziłam, że na tym etapie zakończę ten filmik, żeby też tak Was trochę podtrzymać w napięciu. A w kolejnych materiałach opowiem Wam już o takim szukaniu podwykonawców, ile to kosztuje. Znalazłam ekipę budowlaną, która wybuduje mi dom i też podzielę się tymi kosztami, bo uważam, że to jest naprawdę bardzo interesujące i przydatne. Słuchajcie, wyceny trzeba po prostu robić. No i w kolejnych materiałach też będą takie smaczki. Smaczki, o których nie wiedziałam, w ogóle bym o nich nie pomyślała, a życie po prostu... Wiecie, wiecie jak to jest po prostu. Także jeżeli ta tematyka Was interesuje, no to serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia.